Drodzy bracia i siostry, tak się składa, że dzisiaj po raz ostatni głoszę do Was kazanie jako wikariusz tej parafii. Decyzją księdza biskupa Andrzeja zostałem mianowany proboszczem dwóch niewielkich wiejskich parafii w Szonowie i Klisinie koło Głogówka. Przyszedłem do Was 4 lata temu. Na początku nie było łatwo, nowe otoczenie, trzeba przyzwyczaić się do funkcjonowania parafii. Ale po pewnym czasie ten kościół, ta plebania, ta parafia stały się moim domem. Domem, który wkrótce opuszczę. Przez te 4 lata doświadczyłem, jak ważna i wyjątkowa jest posługa duszpasterska. Jako ksiądz towarzyszę człowiekowi od narodzin aż po śmierć, od kołyski aż po grób. Widziałem przez te 4 lata, jak rosną dzieci, jak dojrzewa młodzież, jak kwitnie i rozwija się miłość małżeńska, jakie przygody i problemy przeżywa rodzina, jak ciężki jest krzyż cierpienia. Poczułem na swojej skórze i w swoim sercu dobroć, życzliwość, jaką wielu z was mnie obdarzyło. I za to chciałbym serdecznie podziękować. Dziękuję księdzu proboszczowi, księdzu Piotrowi, Adamowi, księdzu Tomaszowi za braterską atmosferę, za kapłańską wspólnotę na plebanii. Dziękuję panom kościelnym, państwu organistom, wspólnocie ministrantów, marianek, szafarzom za życzliwość, wszelką dobroć. Dziękuję mojej Margaretce za nieustanną modlitwę za mnie i wam wszystkim za serdeczność, modlitwę, wszelką okazaną dobroć. Czuję się dzisiaj trochę jak apostołowie. Oni przychodzili, nauczali, udzielali sakramentów i szli dalej. Podobnie i ja. Przyszedłem jako obcy, poznałem was, nauczałem was, sprawowałem sakramenty, stałem się malutką częścią waszego życia. Ale trzeba iść dalej. Nie mówię żegnajcie, ale do zobaczenia, najpóźniej w niebie.